Cześć, witajcie, ja jestem Olgierd, a dzisiaj będziemy robić sztuczkę magiczną. Wsadzę tutaj wykałaczkę, a balon się nie przebije. Widzicie, muszę to zrobić delikatnie. Proszę. Balon się nie przebił. Widzicie tutaj, że wykałaczka jest prosto w balon włożona. A co się stanie teraz, jak włożymy wykałaczkę do balona? Da się to zrobić. Wepchnę to. Wepchnę to jak najmocniej, żeby wpadła. I mamy wykałaczkę w balonie. Balon nie pęka. No i na tym polega ta sztuczka. Teraz pokażę Wam objaśnienie. Tutaj mamy taki punkcik, w który musimy wbić. Musi to być prawa strona idealnie. Wsadzacie wykałaczkę w ten punkt, gdzie jest tutaj ta dziurka, co się zawiązuje ten. I wtedy wykałaczka nie przebija balona, tylko wchodzi sobie, nawet w balon może wejść. Dobra, to było na tyle w tym odcinku. Jak odcinek Wam się spodobał, zostawcie lajka i subskrypcję. Pa!